Witam was! To Kubik z was znowu mówi. Ha. Nagrywam kolejny odcinek, niestety tego samego dnia, jak słyszycie, że
Andy! Mój maleńki Andy!
w poprzednim odcinku miałem pewien problem.
Płyniemy do ciebie!
W poprzednim odcinku...
Ej, stary, widziałeś? Ale wielkie ryby, nie?
Pamiętam, że gdzieś tutaj jest sekret. A nie, to nie tutaj. No i pewnie teraz zetnę. Właśnie, bo ja sam się zastanawiałem, co się stanie, jeśli wpadnie do tej wody. Aha, dobra. Ja chcę zdobyć ten sekret. Mam to w dupie, że statek się zaraz rozdupi. Chcę wiedzieć, gdzie jest ten sekret. A, racja. No do tej. Nie, to musi być z tyłu. Nie no, gdzieś tu był ten sekret. Dobra. Spieprzaj, dziadu. Spiep... Spieprzaj. Gdzie teraz? Dobra, ale pamiętam, że gdzieś na tym statku jest sekret, gdzie jest właśnie ten zielony... Tamto co? Tamto zielone. Ja nie widzę. Radar też nie. O kurna. O kurna. To jednak ma problem. Jezu, statek tonie. No i zaraz będzie lecieć tak po kilku ich, więc... Ale dobra, co do poziomu! To jest chyba mój ulubiony poziom. No, raczej... Tak, to jest poziom.
O nie, chyba potrąciliśmy rybkę.
To jest mój ulubiony poziom. Szczyt nad chmurami. No, w sumie ładna tematyka grafiki, no bo grafika jest jakby taka snow, snow, śnieg i tak dalej. Ja się właśnie lubię takie klimaty, że najpierw statek, a potem jakiś taki zamarznięty jakby Grenlandia. Ej, no wstawaj! Ale najlepsze, w szczytu nad chmurami jest jeden bardzo moja ulubiona rzecz, a mianowicie
Jaha! Ile ryb, ile ryb!
w różnych grach yy, nie ma takich rzeczy, no ale w tym R P G u jest snowboard, w którym musimy wygrać ze snow... ze... No, jak on się nazywał? Globoxem! Tak! Z Globoxem musimy wygrać na snowboardzie.
O, przepraszam, rybko, to było niechcący.
Znaczy, on się zamroził i tak jakby my musimy go wyprzedzić, żeby go zatrzymać i do tego pierdalać. Teraz na tył. Jezu, ten statek to.
O, znowu płyną rybki. Pewnie chcą się pobawić, ale się Andreu cieszy.
Spadaj.
O nie, znowu kraksa. Nie możecie pływać głębiej?
Muszę szybko na tyły, bo na tyle zaraz dednę.
W sumie to może w ogóle nie są rybki. Może to delfiny.
Jaki głupek. Kurde.
O nie, znowu kraksa. Nie możecie pływać głębiej?
O, już jesteśmy na, na miejscu. Ja pierdziu, ostatni, kurna. Szybciej, szybciej, Rayman, szybciej, szybciej. Na skraju wytrzymałości nasz statek jest.
Rayman, cel już blisko. Uratujemy André. Jestem królem świata!
Jak zwykle z Titanica. Ale zobacz, no to trochę nawet fajnie, że nie ma takiego przerywniku filmowego i od razu już jesteśmy, tylko po prostu pokazali graficznie, jak to wszystko jest. Tylko że jak nie było lądowania na statku. Kurde! Rodzice coś tam naprawiają, tata coś tam naprawia. Dobra, ale w sumie, gdybym znalazł tamten sekret, to bym dostał stówę, bo więcej rzeczy tam nie ma. Ale okej. Szczyt nad chmurami. Chyba mój ulubiony poziom, o wiele tam jest fajnych, ciekawych muzy- rzeczy. I muzyka! No, taka klimatyczna. No i dobra, za tę grę ocenię za muzykę, za fabułę, za... Oj, przepraszam. Za fajne rzeczy i fajne dodatki, jakie zostały dodane. Tylko że gra ocenia się na końcu, więc okej. Dojdźmy wreszcie. Ech, mam dzisiaj tylko niewiele czasu. I teraz trzeba zrobić jedną rzecz. Trzeba to zdobyć. Bo można tego potwora pokonać, jeśli się weźmie na maksa yy, czerwony. Właśnie po to jest to. Bo inaczej go tutaj nie przepchniemy. Jeśli go przepchniemy do tego, to i to go nie zgniecie. Czyli nawet nie zostanie przez to trafiony. I jeszcze po to, bo jeśli nie chcesz sobie z nimi tak troszeczkę za dużo walczyć, to możesz sobie ich obejrzeć. Owinąć. I lepiej nie zostać tutaj przez nich zmieciony. Chociaż ciężko, bo ten głupi pedofil, który jest zrobiony z zbroi. Czy, no kurde, zawsze mam tutaj problem. Bo zawsze ten murlok jest za blisko. Zawsze podchodzę do niego za blisko, bo się boję tych kul i jest problem. No chyba że mnie zgniecie. No fuck! Fucking shit!
Tutaj już jestem bezpieczny. Hurra! I dostaję mój troszeczkę mniej ulubiony, bo jest za krótki. I chyba właśnie na, na odpowiednio krótki. Bo zawsze jest na malutkiej wysokości. No znowu zgnieciony. Właśnie ta umiejętność Murloklubów. Zapomniałem, że w ogóle ją mam. No ale teraz w, tym, w tej części jest dużo, ale to dużo walki. Więc nie będę się już nudził. Tutaj się wszystko zaczyna rozwalać, więc... O, haha. Tinsinowie.
A tam, bo impulsy lecą.
Daj coś. Daj pan. No, daj pan coś. No. Dziękować. Jestem zajęty. Dziękuję. Bo ja teraz muszę zdobyć... Właśnie, zawsze przed tym poziomem mam mało życia. No nie wiem czemu, ale już tak jest. Dlatego tutaj muszę się trochę postarać z życiem. Bo właśnie, bo tutaj będzie mała arenka. Dużo walki. Właśnie mi tego brakowało. Sam się trafia. No i oni. I teraz kamerka się tak zmienia, że tego nie lubię właśnie. O nie. Jeden zabiera, a jeden kradnie. Jeden kradnie, a drugi zabija. Albo obaj zabijają, to już jest troszeczkę inna sprawa. Ale okej. Ja wam radzę troszeczkę pozbierać z życia. Najlepiej raczej rozwalić tego, który łapie. Zawsze jak ich trafimy, no bo zapomniałem o tym powiedzieć, oni zawsze wystrzeliwują dwa wiąz. I lepiej, jeśli zostaniesz przechwytany, to lepiej, lepiej, ale to lepiej yy, walnąć go, bo wtedy on go cię upuści, a tamten nie zdąży cię podpalić. Okej? Kurde, nie mogę go trafić. W znaczniku działa i wreszcie. To lubi rozdupczać was, to chyba tylko ja, to chyba tylko ja. Aha, aha. Nie zmieniać toru, nie zmieniać toru, pamiętajcie, nie zmieniać toru w gryfie. I po sprawie zostało tylko ogniste. I teraz pozbieram, tego zamienię. Właśnie te, które zamienił, chyba nam dają trochę więcej życia. Ach, ja teraz sobie wyobrażam kawałek walki z bossem tej gry w ogóle, ostatniego bossa. To będę tyle failić, że jeśli w najbliższym czasie nie, nie, podek-, nie, nie pouczę się, jak grać w tę grę, to będę failił, aż będzie minie, aż będzie trwał tamten odcinek godzinę.
Uuu, znowu zaraz chyba padnę. No i teraz on nas nie będzie podpalał, bo jest za nas za nic, za wysoko. I teraz idźcie tak w bok, bo wtedy jeśli macie w bok, to jest dobrze. No właśnie tego czasami nie lubię, bo to mi przeszkadza, jeśli chcę kogoś zamienić. I te, które właśnie mamy teraz zebrać. No zmień się kamerą! Chcę pozbierać. Chcę mi zawsze... Właśnie przed tą walką zawsze mam kawałeczek życia. To jest wpinające, ale zawsze tak jest. Wiem, że już o tym mówiłem, ale to naprawdę jest trochę denerwujące. Okej. Już na samym pierwszym poziomie jesteśmy i na, i na mrozie wyjmujemy język. No dobra, nie z tego powodu. Bo rozwalamy mroklumy nawet w jeździe. Niestety, ten mój ukochany, ukochana rzecz, którą lubię w tym poziomie, jest na samym końcu. Chociaż jedna fajna rzecz będzie. Hmm. Ale mnie teraz czeka to montowanie, Jezu. I lepiej te bałwany rozwalać, tak. Rozwalajcie. I trzeba mocno, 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 mocno. Dostajecie za to masę punktów. Tak ja lubię dostawać punkty i robić combo. No, fajna gierka z combo. Jest. Propos, jak mówiłem w poprzednim odcinku. Chociaż mówiłem o tym dzisiaj. Okej. A propos tego, co mówiłem w poprzednim odcinku dzisiaj. Yy, chcę wam powiedzieć, że yy, jeszcze się nie zdecydowałem, chociaż mam cztery gry, które chciałbym zrobić let's play. Dwie gry są na ślepo. Wiecie, na ślepo, że po raz pierwszy przechodzę tę grę. I chcę z wami podzielić się moimi uczuciami, jaka jest to fajna gra. No dwie są na ślepo, no taka rzecz. A dwie to gry, które bardzo dobrze znam. No właściwie Fable robiłem, Puzzle Quest robiłem. Niewiele ja mam gier, które... Więcej mam gier, które znam, niż te, których nie znam. Yy, no może powiem wam, może jakie gry nie znam, jakie będę przechodził na ślepo. Może. Yy, Might of Magic, Clash of Heroes. Tak, Clash of Heroes. To jest dodatek do raczej, no, bardzo podobny do dodatku, chociaż to nie jest dodatek. To jest osobna gra Might of Magic. Yy, tej samej firmy, co zrobiła szóstkę. Yy, to jest o sześciu dzieciach, którzy...
Nie sześciu, tylko pięciu. Pięciu dzieciak, y, które odpowiadało za każdą rasę w tym w krainie, oprócz krasnoludów. Y, y, na samym początku wam powiem początek fabuły, bo o to chodzi. Że na samym początku elfka, którą właśnie zaczynamy pierwszą kampanię, elfka, jakby do niej przychodzą ci, do jego ojca, bo on ich jakby pięcioro ludzi przysięgło, że będą strzec yy, pewnego artefaktu, który dowodzi demonami. Yy, I o to chodzi, że w tym, że właśnie demony próbują zdobyć ten artefakt, żeby już nie zostały one rządzone nimi, ludźmi. Właśnie. I właśnie o to chodzi, że właśnie nasi bohaterowie są w jednym obozie, na obóz atakują nieumarli, a naszych bohaterów, a dwóch naszych bohaterów nie ma w ogóle. Nie ma tam na miejscu, bo oni gdzieś poszli, bo ktoś jeszcze przybył. No i o to chodzi, że jedna, jedna z nich zostanie zabita, a troje z nich ucieknie. Tak. Ten, jeden z tych bohaterów naszych pójdzie w walkę i zostanie złapany przez demony, kogo będziemy ratować w pierwszej kampanii. A jedna to właśnie ta, którą zaczynamy pierwszą kampanię, to ona zaczyna wszystko. Ona idzie na wojnę, ona idzie ratować naszego przyjaciela i zabić też tego, który zabił ich rodziców. I to koniec kampanii drugiej, pierwszej. A druga, no druga to już jest raczej... Ale do drugiej to już raczej nic nie powiem. No dobra, teraz o samej grze Rayman. Bo lubię Raymana, naprawdę fajna gierka, którą warto na pewno zagrać. I powiem o niej coś więcej na sam koniec. O, racja. Teraz musimy zrobić coś bardzo istotnego dla gry. Pójdź. Dlaczego to jest istotne dla gry? Tutaj jest ten, jest puszka niebieska, której będziemy musieli troszeczkę poprzechodzić i no po, porozwalać kilka mroklumów. Kolejna walka! A, a, uciekaj! Rayman! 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 Uciekaj! Dobra, to jest nic więcej. No, ja się zastanawiam też nad jeszcze jedną grą. Właściwie to nad kilkoma grami się zastanawiam, nie tylko cztery. Tylko że ja wolę troszeczkę robić y, gry, których jeszcze nie grałem. Albo grałem tylko przez chwilę. Bo gry, które już przeszłem, to troszeczkę mnie nudzą potem. Tak samo jak było z Raymanem czy z Wormsami. A racja, to, to nie ma żadnych... <laughs> Myślę, że to jest jakaś drabinka, oni schodzą. Dobra, tutaj będziemy musieli zdobyć ten żółtą puszkę, która będzie tylko na chwilę. I zanim, bo trzeba jeszcze pójść tutaj, pozdobywać te punkty. A właśnie, jeszcze jedna rzecz. Jeśli mamy tę puszkę czerwoną, to wtedy od razu Od razu wszystko. Jezu. Widzicie się. O, teraz wchodzimy na górę. Wiem, to troszkę marnotrawstwo, ale wchodzimy na górę. Gry. Ja lubię grać w gry różne i też rozwalać różne chwile. A chyba kiedyś doszedłem do... Chyba ja kiedyś w święta przeszedłem tę grę. Ale nie w te nasze, tylko kiedyś jak byłem mały, to przeszedłem tę grę. Już chyba był koniec świąt, czy coś. Jak były się święta. Ja to przeszedłem, no. Kiedyś to byłem taki, jak byłem mały i troszeczkę lamiłem w gry. No, tak jakby grałem troszeczkę lepiej niż teraz, kiedy nagrywam. Bo nie musiałem mówić i jednocześnie grać. To trochę jest trudne, nie jest to takie łatwe. Mówić o samej grze, w którą się nie grało chyba z kilka lat. Nie cierpię mraplumów. Tylko doszła ta nowa umiejętność, że możemy je zamieniać. Jest teraz taki problem. Bo ich jest coraz więcej. Wiem, że lamie powinienem w ogóle nie dać, nie dostawać żadnego punktu. Dobra, i po co tutaj? No, kolejny koleś od czegoś tam.
Lecę, ale tak bez przesady.
Dobra, lubię! Spadaj! Ach, tym razem nie było opóźnionego zapłonu jak w poprzednim odcinku. Schodzimy tutaj. Na szczęście ten specjalnie zrobili, żeby ten był wolny, żeby ten wolno się rozładowywał. Tylko dla jednego haka. Tak, tylko jeden. Dobra, więcej niż jeden. Więcej niż zero. Ja pierdziu. Szybko, Rayman, ratuj! Jeden z tekstów Groboxa. Wiem, że tam zostawiłem kilka rzeczy, ale na serio. O! Ja, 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 no kurna. Ale na szczęście. Jak tylko stamtąd wychodzimy, to mamy to! Bo już myślałem, że serio. Ten koleś, ja szybko, za szybko to zrobię, ten koleś się nie pojawi. Uuu. I jestem epicki. No dobra, nie będę tak mówił, bo będziecie mnie porównywać do Kdesa, który mówi, że jest fajny na Skype'ie.
Ale co mu się dziwić? Niektórzy mówią, że on jest, niektórzy nie, że nie. Jest teraz wojna, bo na serwerze przez, no, ja, no ktoś mówił mi, że przez Jakuba rozwalili nam zamek. No ale to tylko dlatego, że Doknes kogoś tam dusił, czy coś. O, dobry poziom. Yy, że kogoś tam pod wodę wrzucił i go cały czas bił, bił, bił i dusił. O, jesteśmy na końcu poziomu! Mojej ulubionej części poziomu, która jest troszeczkę... Patrz, tu jest jakby taka nie naiwna rzecz. Ten koleś go chroni. Po co chronić tak bez jeden na głupią postać? No dobra, już po nim. Dobra, excellent. I bardzo lubię teraz to, co się teraz zdarzy. No dobra. Gdzie jest ten koleś? Help, help, help. Pamiętam, że gdzieś on tu był, no. Gdzie? A, no Jezu, jak ja jestem ślepy. No i tego się nigdy nie spodziewałem. Naprawdę, kiedy ja to zobaczyłem, się trochę nie spodziewałem. Po co chronić więźnia? Uuu, i mam, no, więcej życia.
Lecę, trzeba nakarmić glonojada.
Glonojada! Dobra, rodzice skończyli na szczęście. Jak się ta teraz dostać? To się zastanawiam zawsze. Dobra, to będę musieli, musieli zostawić później. Teraz zaczynamy moją ulubioną część gry. Snowboard!
Stary, chodź tu i spróbuj mnie złapać.
No racja, bo musimy dotrzeć tam przed nim, bo inaczej on poleci dalej i będzie musieli przechodzić całą planszę od nowa.
Mógłbyś podkręcić światełko?
Lepiej skorzystać ze skrótów tej gry i przejeżdżać ich, bo ja wam to nic nie robi. Właśnie. I specjalnie lubiana przeze mnie rzecz, wykręcanie się. Dobra, jeśli chcecie zdobyć punkty, to lepiej go bijcie. Możemy też jechać tyłem, a chociaż to trochę dziwne. Przypomniała mi się jedna fajna rzecz. Ej, z plebanii! No Jezu, będę musiał chyba jeszcze raz. Ale ten odcinek będzie tym dłuższy, im bardziej. Dlatego chyba nawet, nie wiem, czy będę to robił specjalnie, ale ja tak lubię ten poziom. To właśnie taką... O, jeszcze muzykę w tym miejscu, to jest dobre. Powtarza się zawsze to samo, ale muzyka i tak jest świetna. Właściwie lub...
Zmarzłem na kość.
No to ja wiem, Globox, nie musisz mi o tym mówić. Zjedźcie środkiem! Chociaż ominiecie ciebie, ale...
Może ci wyprzedzić tak Globox. Widzicie, tutaj wszystko widać, czy go wyprzedziłem, czy nie. Jednak go wyprzedziłem. Patrzcie, co ja tu mam.
Stary, mógłbyś podkręcić ciepełko?
Nie! Ale i tak zawsze udaje mi się go tutaj doganiać. I zawsze doganiam go pod koniec, już go wyprzedzam i to już wygrałem. Już prawie koniec, chociaż krótka część, no Jezu. Nie, ja nie mogę teraz przegrać.
Musisz dojechać na, na dół przede mną.
No i właśnie, tutaj mi się zawsze udaje, ale jednak zawsze jestem przy nim. I pa-, za, chyba zobaczycie teraz dlaczego. Patrzcie, no teraz to raczej nie, może, nie mogę się wywrócić spacją. A więc teraz patrzcie. I właśnie, jak go tutaj zatrzymamy, to wtedy spadniemy tam w dół i...
O, czuję nadchodzące déjà vu.
E, co to miało być? A Globox się rusza i spada. I zaczynamy tak so-, dokładnie tak samo jak wtedy.
Musisz dojechać na, na dół przede mną.
I nie jedźcie dokładnie za nim, bo on będzie próbował wjechać w pułapki. Kurna. Przypomniała mi się piosenka. No fuck! Czemu ja tego nie lubię? Hurra! Wyprzedziłem Globoxa. I teraz trzeba tak zrobić, żeby on mnie nie wyprzedził.
Zmarzłem na kość.
Yeah. Ara. Uuu. Wiecie, bo on jedzie no takimi trasami, które raczej nie są dla mnie zbyt przyjazne. Wow. Jesteśmy, jedziemy na drewnianej desce, no. Fajnie. Fajne tunele. Dobra, teraz raczej nic nie mówię, bo chcę się nacieszyć tym, że udało mi się wreszcie. I <laughs> że mogę znowu na tym, na tym poziomie zagrać. Uuu. Ale jak on się teraz tak wybija? No przecież to nawet nie jest w górę. To jest over. Cieszmy się chwilą. Nie! Wow, mógł być problem. Wow, wow, nie, ja chcę dostać to! No dobra, już jesteśmy prawie na końcu. Tylko teraz troszeczkę mogę przegrać. Jest jedna mała, głupia rzecz, którą mogę popełnić. Nie jedźcie tamtędy. No widzicie, teraz tak wyprzedziłem Globoxa, że raczej on mnie teraz nie dogoni. I nie wjeżdżajcie w to, bo naprawdę da wam, dam jemu większe szanse. I teraz się już raczej nie może nas wyprzedzić, no chyba że je... mi się udało i jechałem tak. Jak on siedział na środku, zawsze siedzi na środku, to ja robiłem tak i on przeje... i przejechałem go. Mm. Udało się. A chociaż nie widziałem, żeby to był już koniec, ale okej. I teraz to już jest koniec poziomu. I kolejny filmik.
No, filmiku nie ma?
Andy gdzieś tu jest, czuję to.
Dobra. Zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w kwaterze Mroklumów. Tak. Jesteśmy w ich tajnej bazie pod... Tutaj. I teraz kończę odcinek. Teraz naprawdę kończę, bo myślę, że to już na dzisiaj za dużo, że nakreślę dwa odcinki. Która my mamy teraz godzinę? szesnasta. Okej. Na razie. Cześć.